Zupełna nowość na rynku, czujniki T P M S marki Autel do pojazdów ciężarowych. W ostatnim czasie pojawiło się sporo zamieszania, ponieważ od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego pojazdy ciężarowe, a także naczepy są wyposażone w aktywny system monitorowania ciśnienia w kołach. Dlatego, aby umożliwić naszym klientom obsługę tego systemu w pojazdach ciężarowych, wprowadzamy rozwiązanie od Autela. Przede wszystkim czujnik jest uniwersalny, czyli możemy zaprogramować go do wybranego pojazdu. Pracuje w częstotliwości czterysta trzydzieści trzy megaherce. Jest montowany na metalowej obręczy, czyli nie ma tutaj konieczności posiadania specjalistycznego zaworu. A jeśli chodzi o pokrycie pojazdów, to lista z odpowiednimi pojazdami jest załączona na naszej stronie internetowej przy czujniku. Do programowania czujników ciężarowych Autel dedykowany jest tester I T S sześćset C V. W zestawie posiada kable zasilające, adaptery sześcio- i dziewięciopinowe, a jeżeli posiadacie I T S sześćset do pojazdów osobowych, to oczywiście możecie go rozszerzyć o programowanie do pojazdów ciężarowych.